To jest bardzo ważne, żeby wszystkie kraje właściwie były na jednej długości fali, jeśli chodzi o nakładanie kolejnych pakietów sankcji. Putin musi wiedzieć, że wraz z każdą kolejną zbrodnią wojenną, i o tych zbrodniach wojennych też rozmawialiśmy, o tym za sekundę powiem, będą kolejne sankcje. I to robimy, to obiecujemy Kremlowi, że na pewno będziemy wzmacniać nasze stanowisko. Rozmawialiśmy dzisiaj o blokadzie wszystkich portów europejskich na statki rosyjskie i tak dalej, i tak dalej. Różnego rodzaju sankcje, także na ropę, także na gaz. Polska jest tutaj jednym z tych krajów, które stara się organizować ten proces sankcji w jak najbardziej radykalny sposób, ale zarazem zjednoczony, tak żeby Europa odpowiadała jednym głosem na to, co się dzieje na Ukrainie. Wspomniałem o zbrodniach wojennych. Rozmawialiśmy dzisiaj z Markiem o identyfikowaniu wszystkich zbrodni wojennych, dokumentowaniu tych zbrodni wojennych. My rozmawiamy z osobami, które przyjeżdżają do Polski i przedstawiają dowody straszliwych, naprawdę straszliwych, okrutnych zbrodni. Pokażemy je również. Ukraińcy pokazują je na zachodzie Europy. My także pokażemy je w Unii Europejskiej już wkrótce. Mamy cały program zbudowany do tego, ale zbieramy również tą dokumentację po to, żeby ta zbrodnia nie pozostała bez kary, żeby po prostu w przyszłości zbrodniarze wojenni wiedzieli, że tutaj nic nie zostanie zapomniane. To musi być tutaj jasne.